Siemano. witam wszystkich na streamku mój drodzy Arab gaming proszę państwa witam bardzo serdecznie Ay ay oczach widzę right? nie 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 No, hopie, ile tych tych nie No No, gościu. Warreb, no chłop wysłał 1000 zł na jednym live praktycznie 1000 zł chłop mi wysyłanie nie Gościu, opanuj się, on wersacze minął Versace wyleciał chłopie na piąte miejsce, nie mam pytań Panda Sigma zaraz dogoni Dobra nie wiem, ja nie wiem co tu się dzieje chłopie Skąd tyś się wziął Kistro? Skąd tyś się wziął? Co to jest w ogóle? 1000 zł chłopie w 21 minut ja nie mogę zarabiać takich pieniędzy Powinno być chłopie karalne coś takiego co sądzę się o Viniciusie? Nie, oglądałem wczoraj cały mecz. Vinicius, człowieku on dostał nerfa, przysięgam, on dostał nerfa. On już się nie umie kiwać. On za każdym razem, jak miał piłkę, to biegł, wypuszczał piłkę przed siebie i albo do niej dobiegł, albo do niej nie dobiegł. To była, chłopie jego pomysł, nie? Albo dobiegnie, albo nie dobiegnie. A Mbappe, Mbappe przynajmniej się kiwa. Mbappe coś widzowie robi. Mbappé, Mbappé na plus wini na minus. No, co mam powiedzieć? Przynajmniej w drugiej połowie zaczęli grać. Ciekawie, tylko no. Sędzia oskamował, no sędzia widzowie przekupiony przez pieniądze z Katalonii, tyle mam do powiedzenia. Czeku, na końcu co gwizdze, jak chłopie mbapę biegnie i macha rękami, no bo biegnie, no to jak biegniesz, to nie trzymasz rąk przy sobie, a ten chłopiec się przewraca, bo go hopie palcem dotknął w, w nos, nie. <śled> I more killing me. <laughs> No czemu mi dajesz śmieci trzeci raz z rzędu? No ile można grać śmieci? Czy ku trzeci mecz z rzędu gram śmiecie? Trzeba trzymać mida, panowie, trzeba trzymać mida. Tak jak w pierwszej grze, cały czas se stoimy w tych krzaczkach i se powoli zbieramy te śmieci. Jak nagle wejdziemy im za wysoko, potem oni przejmą mida, to jest gg, bo my nic nie porobimy na nich. Jeszcze ten śmieć Spike Łazi tam człowieku, klika gadżety I nas nokautuje każdego po kolei Jak tylko się pojawimy gdzieś wokół niego No jeszcze grę zlagowało pewnie, pozdro Nie, yeah, no nie, no kocham Kocham człowieku tą grę, Kocham widzowie tą grę Uwielbiam Brawl Stars dosłownie, uwielbiam Brawl Stars Powiedz mi, że człowieku Mnie nie wywaliły z ranka dać coś Aha, nie no Pozdro, ja nawet nie gram Nie no, mega Co teraz, jak remis Remis hopy, bo graścio. Ej, XD, co to ma być? My nawet już nie zagramy trzy gierki po prostu jest remis. Nie dodało ani punktów, ani nie zabrało. Dili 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 no papos. jeszcze papos biały no hopie. Jeszcze 30 zł, 30 zł może niech wbije Teus, Versace, Panda, chopie Sigma, Kasti Panda, grono i za kolak to w ogóle dostanę 5000 dzisiaj, nie? Siemano papos, siemano, siemano. Pamkę wziął! Nie no, Bob będzie grał grubą, ty, to pozdro. Jak oni wygrają z grubą w teamie, to ja nie mam pytań, nie. Jak oni wygrają z grubą w teamie, to ja będę miał bekę. Ja będę miał bekę, jak oni. No, wyszli. No, mogli grać, mogli grać z grubą. On ma lipę, rzucam hypera. Wysadzam te miny dookoła. Jest G. Zbierz to, zbierz to, zbierz te dwa. Dobra, git wygraliśmy. Let's go, let's go. Dobrze, dobrze, dobrze. Zaczęli myśleć, zaczęli myśleć. Jest G, jest G, jest G. Ja i chłopy, no wszystkich, a te debile biorą szeli tu chłopiec, bo nie wiem na co. Nie, co za kastraty są? Co to są za kastraty? Co to są za kastraty, człowieku? Co to są za kastraty? On gra w ogóle szeli bez kina, nie? Wziął szali, bo mu ten ziomal kazał wziąć szali, to wziął szali, no debil. A few moments later. No nic nie robiłbym, jak, jak ja mam wygrywać z takimi ludźmi, Człowieku. Jak to jest możliwe, że ja gram z teamem, to nam daje jacyś ludzi napoconych, a gram z randomami, to mi daje, Człowieku, szelkę 07 i chłopa co robi z 25, nie? Ja daję za sabotowanie rozgrywki, bo to nawet to nie jest już randomowy lasz, tylko to jest idiota jakiś. To jest już jakiś idiota do kwadratu, no ja nie wiem co ja mam tu w ogóle skomentować, nie? 6800 punktów mam, bo mam kastratów po prostu. No to już trzeba się postarać, żeby coś takiego zrobić. To już naprawdę widzę, że trzeba mieć jakiś wyższy poziom upośledzenia. Sorry YouTube Administration, ale no taka prawda, nie? No Nie da się nie wyzywać tych randomów. No ja dostaję typów co robią 07. proszę, YouTube Administration mnie nie demonetyzować streamów manele. No i masz bana. No weź rozwal ściany, menelu. No po to masz gadżet, idioto. No na gówno bierzesz broka, żeby... No brawo! Nie, zaczął myśleć, człowieku. Szkoda, że w tamtej rundzie już tak nie robił. Bo byśmy mieli teraz dwa razy łatwiej. Bo pół mapy było rozwalonej. GG. No nie, no fajny. Fajny brok u nas. Fajny brok, że człowieku nokautuje ściany po pół roku. Nie. Proszę cię, brok. Weź się zres... I znisz te ściany po bokach. Jak my mamy wygrać jak brok? Powinien niszczyć wszystkie ściany, on ich nie niszczy. To się nie da wygrać, po prostu jest to niemożliwe. Jest to po prostu niemożliwe, nie? Oni są pośledzeni ci ludzie, ja nie wiem. On ma max 60 kapucharków. To jest niemożliwe, że coś ma więcej. Jak można wybrać broka, a nie używać gadżetu na niszczenie ścian? No nie rozumiem tego. W jednej grze niszczył ściany, to wtedy wygraliśmy, a w dwóch nie niszczył je same przegrane mamy. Co to, to są za idioci, bo nie rozumiem tego to ma To nie ma szans, że to ma więcej niż 60 koła pucharków Czeku 12 tysięcy! 12 tysięcy! Ja gram z jakimś chłopiem... Dobra, nie będę wyzywał, bo znowu mi YouTube zdemonetyzuje streama Nie no Debbie on bierze na hejsta hopie, kolec co ona jest teraz już gówniana, no, nie wytrzymam. Nie wytrzymam mnie. Ziomek bierze kolet teraz na hej. No ten jeszcze weź bula to już w ogóle pograne mamy, nie? Weź se, chłopie Rico chociaż proszę cię. Nie mają nic, co niszczy ścian. Ten idiota weźmie bóla. No, ja gram z ludźmi, człowieku. To jest nie, nie do bicia z randomami. Prsięgam z randomami, się nie da grać. Ja gram albo zaraz z kimś we dwójkę, albo gramy full teamem, bo nie ma sensu. Jeszcze ten idiota chce się ze mną zmienić. Co to jest w ogóle? Porażka totalna, porażka totalna, nie. Co to w ogóle są zagówniane typy, nie. Jak to coś ma L2? To jest niemożliwe, że on ma L2. Tak w górę i skacze z balkonu. Czy to jest, widzowie, żart YouTube Administration? Państwa, Paweł będzie skakał. Tutaj mamy. <laughs> met 50 No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. No gdybym miał jeden atak więcej. Gdybym miał jeden atak więcej, nie. Gdybym miał jeden atak więcej, człowieku. Jeden atak. Co? No jakim cudem to z takiego kąta wpada? Dobra. Pozdro nie. To fajnie. Fajny spike 3.7 nie. Fajny spike 3.7, dobra. Travis Scott chłopie. No to dał Travisa Scotta. Proszę, weź chłopie kolta, geniuszu. Stary, bierz kolta, biorę. I jest free praktycznie. Travis Scott, człowieku. Travis Scott, proszę cię, weź normalną postać. Travis Scott, pomyśl. Travis Scott, myślcie, róbcie damage, brawo Brawo, on weźmie a Colt ma damage Jakie typy na Ligę Mistrzów, widzowie dzisiaj pewniaczek stuprocentowy 2-1 Arsenal, po prostu Nic innego, po prostu wynik 2-1 Arsenal I tyle, 2-1 Arsenal widzowie i tyle Nic więcej nie trzeba I jest chłopie taki nich siedzi, że... że szef to od 200 kahiry no co? No no, wbijali w pięciu, to wbili, no co abym sadzić. Czy znaczy, to nawet nie jest żaden rekord? To każdy logicznie myślący wie, że to nie, jest nie normal to nie jest normalne, żeby jedna osoba tyle wbijała. Przy takiej ilości snu to po dwóch tygodniach się umiera, więc no nie wiem, kto, kto z Was w ogóle wierzy w takie rzeczy. Sevchat GPT możecie wpisać, czy spanie dwie godziny dziennie jest możliwe przez miesiąc. Jest dobrze, jest dobrze, coś tam zadaliśmy. Nie jest najgorszy, nie jest najgorszy, teraz możemy sporo zbić Fajnie, fajnie tam idzie Damage na nich Dobra, jakie oro robię, wariacie, kieruję randomów, pozdrawiam! Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam Dobra, siadło, siadło Pierwszy ranket widzę dzisiaj wygrany z randomami, ile dał plusa? Dał plusa 102, okej, okay, okej okay. Nie jest źle, mogłoby być lepiej Aha, no to pozdra No to, okej okay. Witam, jak Ci dzień mija? Siema, siema kolak. widzę, że na spokojnie dzisiaj wjeżdżasz, jest okej, okay. no jak tam u Ciebie, wariacie? Co Ci wyleciało z Megapoli? Ej, gi giga gówno, giga gówno! Jeden legendarny stary, z którego chyba dostałem 1000 golda. Mega syf, mega syf mi wyleciał, chyba najgorsza mega świnia. Najgorsza mega świnia ever chyba, serio. Prawie. oho. Obstawiajcie majątek na Arsenal PSG 2.1 2.1 Arsenal, mówię. wam mam prawie 2 metry wzrostu twarz łzami radości Zapraszam do Warszawy Oho No to da, no nie, no Warszawka, no Warszawka obowiązuje, tak No, co ja się mogłem spodziewać poza Kolaku, co tyle wysyła No to było wiadomo, że to jest Warszawka, widzowie oj, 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 Koleżanka, no nie, no nie miałem hype, nie miałem gadżetu No koleżanka malowa, no nie no nie, no nie, no co przyciągnąłem ją i ten debil na tej desce odjechał Nie, no nie wytrzymam, Gdzie, co się stało z panem P w tej rundzie? Co się stało z panem P, ja się pytam Co się stało z panem P? Za kolak, 100 złotych, czekam zegar kominkowy To niezły zegar kominkowy To co, no, spadamy se. No co on robi tym Rico? On nawet nie trafił hyperem. Nie, poproszę powtórkę tego Rico. No co to jest? co tu wykieruje mi ktoś rek... Randomów na się 3 Stary, ale jak na się 3 nie można już podołać, to już jest skill issue, tak? To to już nie ma co karować Jak ty na jak 3 nie podołujesz, to to już nie jest wina randomów, Mordo. To już nie jest wina randomów, naprawdę. No sorry, ale no... No tyle ci mogę powiedzieć. King zaraz odpali Parka nic mu to nie dało, bo nie trafił przez ścianę i przegrał. <stary> <stary> był taki, był widzowie to taki cień szans, taki cień szans, mówię ty, czekaj. Może, może? A jednak nie, Je jednak nie widzowie. Jednak nic nie mówiłem, tak? Jednak nic nie mówiłem. Tak, chyba tak. Ty, proranga! Ranga, co jest? Ziomal z prorangą w tamtym sezonie. No to sypło nam, kolegę. Sypło nam, teammate'a. Zobaczymy na kogo graliśmy. Eee, food Zerox. Co to jest za ziomek? Skąd on się urwał w ogóle? Skąd on się urwał? Nie mam pojęcia, chłop miał prorangę 21 tysięcy, ale to na starym matchmakingu, na rankadach. Dobra, git. Mamy. Mamy o 2%. Dobra, co to był za hejs? Wygrać hejsta 2% przy 85% na safe'ach. nie mogę. Co to było w ogóle? Co to było? Co to było? Jezu, jaki syf robi nas, robi nas kit, nie? Robi nas kit. Widzowie, lecimy laścika, idziemy na kika. Nie czuję kiedy rymuję, kiedy z twoją mamą robię kanapki. Pozdro.